Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek o lekturach, który będzie w formie booktagu, który widziałam niedawno na kanale Znalezione, Przeczytane. Link do tego kanału i do kanału twórczyni tego tagu zostawiam w opisie tego filmu i oczywiście wszystkich twórców i twórczynie, którzy tak i tak chcą zrobić u siebie, nominuję. A dzisiaj po prostu opowiem Wam, odpowiadając właśnie na kilkanaście pytań o moim podejściu do lektur szkolnych. Nie ukrywam, trochę boję się tego tematu, bo wiem, że wzbudza on bardzo silne emocje. Ja nie ukrywam, mam do lektur raczej takie podejście lightowe, więc zaznaczam to tutaj na początku. No i oczywiście, jeżeli nie zgadzacie się z tym, co ja tutaj mówię, możecie na spokojnie swoją opinię przedstawić w komentarzu. Ja nie jestem żadną ekspertką, to są po prostu jakieś pomysły i przemyślenia. No i chyba to tyle w ramach wstępu, od razu przejdę do rzeczy, czyli do pytania pierwszego. Moja ulubiona lektura. Oczywiście tutaj nie umiałam wybrać jednej lektury, bo tak się składa, że ja od zawsze bardzo lubiłam język polski. To był mój ulubiony przedmiot od podstawówki, potem w gimnazjum. No a już w liceum to ta moja miłość do języka polskiego wspięła się na wyżyny, bo byłam na profilu rozszerzającym język polski. No i czytanie lektur, szczególnie powieści, było takim najbardziej ciekawym elementem, elementem dla mnie w całym, w całej mojej podróży szkolnej. No i było kilka takich pozycji, które zrobiły na mnie ogromne wrażenie i które też troszeczkę mnie ukształtowały i zmieniły. W podstawówce na pewno ten Obcy, o którym mówiłam Wam ostatnio w odcinku o moich ukochanych książkach. Podobała mi się też Ania z Zielonego Wzgórza, ale bardziej ją doceniłam jako osoba dorosła. Bardzo dobrze bawiłam się na Dzieciach z Bullerbyn e, też, <laughs> ale to te lektury, które czytałam w liceum, które właśnie miały takie bardziej dosadne przesłanie, które poruszały e, poważniejsze tematy, e, zrobiły na mnie największe wrażenie. I tutaj mogłabym wymienić na przykład Zbrodnię i karę, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, e, Mistrza i Małgorzatę. E, Mistrza i Małgorzatę, który w ogóle mnie zszokował swoją bezkompromisowością wtedy, gdy czytałam go po raz pierwszy. Dżumę, Jądro Ciemności, chociaż nie jestem akurat przekonana, czy Jądro Ciemności podobało mi się <laughs> samo z siebie, czy dlatego tak lubię tę lekturę, bo bardzo lubię film Czas Apokalipsy, który właśnie powstał na podstawie Jądra Ciemności, tak luźno. Z kolei jeżeli chodzi o polskie pozycje, to największe wrażenie na mnie zrobiła Granica Zofii Nałkowskiej. To była pierwsza książka, gdzie dostrzegłam bardzo pogłębione portrety psychologiczne bohaterów.
I już wtedy wiedziałam, że to jest coś, co chcę czytać, że takie coś mnie interesuje. Dodatkowo mam z Granicą taką małą anegdotkę. Ja też, jako że lubiłam język polski, bardzo lubiłam też pisać wszelkie rozprawki, wypracowania. No i właśnie wypracowanie na temat granicy bardzo dobrze mi poszło. I pamiętam taką sytuację, że polonistka, której zdanie sobie zresztą bardzo ceniłam, moje wypracowanie mm, przeczytała na głos całej klasie i to był taki dla mnie <laughs> moment chwały, dumy, więc pomyślałam, że się z Wami tutaj e, tym podzielę i faktycznie Granica to było coś wyjątkowego. Chciałabym sobie zresztą Granicę powtórzyć. Lalka też mi się bardzo podobała, Lalka oczywiście Bolesława Prusa. Ale jak rozmawiałam wtedy z moimi rówieśnikami, to Lalka była taką trudniejszą lekturą. Wiele osób nie dało rady i wydaje mi się, że faktycznie lepiej się przyswoi Lalkę, będąc już osobą dorosłą. Pod kątem błyskotliwości humoru i takiej zabawy językiem bardzo podobała mi się Ferdydurke Gombrowicza i Tango Mrożka. E, Lubiłam też bardzo czytać mitologię. Do tej pory zresztą bardzo te mity gdzieś tam do mnie wracają, bo zawsze czytając mitologię czułam lekki niepokój. No i pod kątem emocjonalnym bardzo duże wrażenie na mnie zrobiła literatura obozowa i literatura w ogóle związana z drugą wojną światową. Pamiętam bardzo dobrze Zdążyć przed Panem Bogiem, który zresztą, którego zresztą treść wykorzystałam na swojej maturze z języka polskiego ustnej i bardzo też pamiętam Inny świat. Teraz będzie pytanie trudniejsze. Najgorsza lektura, którą przeczytałam. Trudno powiedzieć, która była tą najgorszą. Na pewno nie wszystkie lektury mi się podobały. Nie wszystkie lektury też przeczytałam, muszę to zaznaczyć. Przeczytałam większość. I to jest tak, że ja patrzę na te lektury z perspektywy mojej dzisiejszej. Większość tych lektur, które mi się podobały, sobie powtórzyłam, dlatego też mam o nich takie dobre zdanie. Ale czasami na pewno na fragmentach nudziłam się mniej albo bardziej. Ostatnio sobie powtarzałam książkę Stary Człowiek i Morze Ernesta Hemingwaya. To jest bardzo krótki tekst. Ja słuchałam tego teraz w audiobooku i na pewno to była moja lektura, myślę, że w gimnazjum. I ja naprawdę nie jestem w stanie sobie przypomnieć, jak ja to odebrałam wtedy, ale wydaje mi się, że raczej przyswoiłam treść bez zrozumienia i raczej byłam myślami gdzieś daleko, a tylko moje oczy e, tam ślizgały się po tym tekście. Bo teraz, jak właśnie sobie przesłuchałam e, ten utwór, no to niestety muszę powiedzieć, że nawet teraz się nudziłam i rozumiem e, przesłanie, rozumiem tą metaforę i wartość literacką tego tekstu, ale niestety nie sądzę, że to jest um, najlepsza rzecz, jaką przeczytałam i nie uważam, że to może trafić do młodego czytelnika.
Z takich lektur, które też mi się nie spodobały, chyba Chłopi mi się nie podobali, bo to była też dla mnie przytłaczająca lektura, ale myślę, że teraz Chłopi na mnie mogły, mogliby zrobić bardzo duże wrażenie. No i ja też jestem raczej fanką powieści, z dramatami mi mniej po drodze było zawsze. Te wszystkie nieboskie komedie, Kordian, jakoś tak niewielkie na mnie to wrażenie robiło. Dziady, część trzecia. Oczywiście potem, jak już analizowaliśmy ten tekst, no to do tej pory pamiętam tą wielką improwizację, że to faktycznie było takie doniosłe i rozumiem cały kontekst, jakie to miało znaczenie, ale na przykład tych utworów romantycznych faktycznie w pewnym momencie było moim zdaniem na języku polskim troszeczkę za dużo. Chyba wolałabym, żebyśmy się skupili na takich elementach, które mogą bardziej dotyczyć współczesnych problemów młodego człowieka. Trzecie pytanie brzmi: lektura, której nie przeczytałam. Nie przeczytałam na pewno dwóch lektur w swoim życiu szkolnym, Krzyżaków i Potopu. Dlaczego nie przeczytałam tych książek? Bo po prostu nie dałam rady. Niestety myślę tak realistycznie, że mało kto je czyta, jednak większość osób czyta streszczenia, bo to są książki bardzo grube, wymagające jednak skupienia, a młody człowiek aż takiej cierpliwości może jeszcze nie ma, ma też bardzo dużo spraw na głowie, różne przedmioty, e, więc rozumiem, dlaczego faktycznie te książki nie są aż tak czytane. I nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby te pozycje były lekturami. Oczywiście ja nie podważam tego, że to są arcydzieła literatury polskiej i że warto się z treścią zapoznać. Teraz chciałabym właśnie te książki przeczytać, na pewno to zrobię. No ale nie jestem po prostu przekonana, czy warto, żeby w kanonie były książki, których realistycznie mało kto czyta. Chciałabym, żeby była jakaś taka próba statystyczna, żeby zrobiono jakieś badania i stwierdzono, jaki procent osób jest w stanie w ogóle te książki przeczytać. Ja nie dałam rady i w ogóle mam tutaj drugą anegdotkę. Potop to była moja lektura w liceum i tak się zraziłam do tej książki, bo próbowałam ją przeczytać i właśnie nie szło mi po prostu, że nawet nie przeczytałam z żadnego streszczenia, więc nie wiem, jak zdałam jakiekolwiek sprawdziany ze znajomości lektury. I później tylko się modliłam, żeby nie mieć tej książki na maturze z języka polskiego. Oczywiście, znając moje szczęście, miałam tą książkę na maturze z języka polskiego. Na szczęście był też drugi temat z wesela, które o wiele łatwiej mi weszło i o którym mi się bardziej przyjemnie pisało. No ale takie jest właśnie moje szczęście. Kolejne pytanie brzmi: lektura, którą przeczytałam więcej niż raz. Ja przeczytałam większość lektur, które mi się podobało już jako osoba dorosła. Mistrza i Małgorzatę, Zbrodnię i karę, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, Folwark zwierzęcy, Zbrodnię i karę powiedziałam już chyba.
Ten obcy oczywiście i na pewno jeszcze sporo tych lektur chciałabym sobie powtórzyć. Mikołajka też przeczytałam jakiś czas temu, to też była lektura, którą się przerabiało fragmentami z tego co pamiętam, no i też mi się bardzo podobało i nawet też mam taką ochotę, żeby te wszystkie lektury, zwłaszcza z podstawówki, których nie pamiętam za bardzo, sobie odświeżyć. Lektura, do której powróciłam po latach. Te pytania się w sumie uzupełniają, ale mogę Wam powiedzieć, że na przykład w roku dwa tysiące dwudziestym powróciłam sobie do lektury Dżumy. Był to czas związany z kryzysem pandemicznym na świecie i ta książka wtedy mnie bardzo zaskoczyła tym, jak jest aktualna, że ten przekaz, opis tego, jak społeczeństwo zachowuje się w takiej sytuacji kryzysowej, jak bardzo jest trafny i naprawdę ogromne wrażenie na mnie Dżuma zrobiła, zwłaszcza za drugim razem. Lektura szkolna, którą przeczytałam, zanim dowiedziałam się, że jest lekturą. Ja do końca nie wiem, czy te książki były lekturą, <laughs> gdy ja chodziłam właśnie do szkoły, ale na pewno przeczytałam Harry'ego Pottera, Hobbita i, i opowieści z Narnii, niezależnie od lektur. Wydaje mi się, że czytaliśmy fragmentami te książki, że to nie były lektury takie od deski do deski. No i w ogóle tych książek z lekturami nie utożsamiam. Lektura, którą przeczytałam niedawno, no to myślę, że znowu mogę tutaj wspomnieć o tym starym człowieku i morzu, bo przesłuchałam to w maju, mówiłam Wam, doceniam, nie podobało mi się, męczyłam się. Nie wydaje mi się, że młody człowiek jest w stanie z zainteresowaniem przyjąć ten tekst. Pytanie ósme jest bardzo kontrowersyjne. Lektura, która powinna zniknąć z kanonu. I to jest ciężka sprawa. Pamiętam, że jakiś czas temu była właśnie taka afera ogólnopolska a propos W pustyni i w puszczy. I ja do końca nie wiedziałam na początku, o co tam chodzi, bo pamiętam, że w pustyni i w puszczy mi się bardzo podobało. Czytałam z zainteresowaniem i nawet tam były takie elementy, że troszeczkę się bałam podczas lektury. Ale teraz sobie fragmenty w pustyni i w puszczy przeczytałam. I niestety muszę się zgodzić, że tam sporo jest takich krzywdzących bardzo stereotypów. No i teraz zastanawiam się, czy warto cenzurować coś, czy czytać z odpowiednim komentarzem. Z drugiej strony mam takie wrażenie, że jest taki wybór wartościowych książek dla młodych ludzi, że może warto wybrać coś innego, że może warto poszerzać horyzonty zamiast je zamykać, a faktycznie w pustyni i w puszczy no nie robią najlepszej roboty właśnie do, do właśnie rozszerzania tych horyzontów. No i napisałam sobie tutaj taki komentarz, że książki, które powinny zniknąć z kanonów, to takie, które są za długie i nudne i, i tak ich tak naprawdę nikt nie przeczyta. Chodzi mi tutaj o to, znowu to podkreślę, że ja rozumiem, że pewne książki są arcydziełami, ale jeżeli wiemy, że tylko na przykład dwa procent uczniów jest w stanie te książki przeczytać i je docenić, to czy warto w ogóle nad tymi książkami się pochylać?
Te osoby i tak nie wyniosą z tych książek za dużo. One i tak nie zostaną przekonane do tego, żeby, żeby się zainteresować bardziej tą tematyką. Wydaje mi się, że po prostu są takie książki, do których trzeba dojrzeć i tak jak Wam powiedziałam, Potop i Krzyżacy to są takie lektury, po które ja bym teraz chętnie sięgnęła, ale kiedyś mnie to przerosło. Być może analizowanie tych utworów fragmentami byłoby lepszym wyjściem. Sama nie wiem. Dajcie mi znać, co myślicie. Książka, która według mnie powinna zostać lekturą i to jest fajne pytanie. Przygotowałam sobie tutaj takie pozycje, mam ich kilka, zaraz Wam je pokażę. Oczywiście podkreślam, ja nie jestem ekspertką, te moje zdanie i tak nie ma żadnego znaczenia. <laughs> Nie martwcie się, ten kanon lektur się raczej nie zmieni po tym filmiku, a, ale pokażę Wam książki, które w mojej opinii mogłyby zostać lekturami. I ja w ogóle mam takie podejście do lektur, że uważam, że jasne, powinny być lektury, które są właśnie takimi klasykami, które pokazują historię Polski, które są wybitne pod kątem językowym i tak dalej, ale powinny być też lekturami książki, które do czytania nas zachęcą i które jakoś właśnie mm, zadziałają na tego młodego czytelnika, jakieś wartości mu wpoją, nauczą go czegoś i będą właśnie zwracały uwagi, uwagę na te jego współczesne potencjalne problemy. I w ogóle wydaje mi się, że tych lektur, o których teraz tutaj wspomniałam, tych takich, które zwracają uwagę na współczesne problemy, mogłoby nie być, gdyby był taki przedmiot, jak na przykład podstawy psychologii. Ja uważam, że taki przedmiot by się młodym ludziom bardzo przydał. Wtedy można by było o tych wszystkich trudnych, skomplikowanych rzeczach porozmawiać i nawet właśnie przeczytać w ramach tego przedmiotu jakąś książkę, która o tych współczesnych problemach bardziej traktuje i troszeczkę się do tego odnieść, ale jako że nie ma tego przedmiotu, no to Wam tutaj też takie lektury pokażę, więc już nie przedłużam i od razu pokazuję. Na początku mam tutaj trzy książki, które w mniejszym bądź większym stopniu poruszają tematykę drugiej wojny światowej, ale naprawdę bardzo dużo e, można z nich wynieść, bo tam jest całe spektrum różnorodnych tematów. Pierwsza książka to raczej dla szkoły podstawowej, dla młodszych klas powiedziałabym, czyli Wojna, która ocaliła mi życie. Rewelacyjna książka, arcydzieło literackie powiedziałabym nawet, bo jest to książka świetnie napisana. Mamy tutaj drugą wojnę światową i dziewczynkę, która, e, która właśnie mieszka w Londynie i musi się ewakuować ze względu na naloty i bombardowania. Główna bohaterka e, to jest reprezentacja osoby z niepełnosprawnością i wspaniale narysowana dziewczynka, która tutaj w tej książce podlega przemianie, ale tutaj mamy naprawdę bardzo dużo elementów, które można sobie mm, przedyskutować.
Na przykład depresję, e, na przykład różne właśnie stereotypy, e, którymi gdzieś tam kierowali się ludzie w tych czasach. Więc świetna książka, bardzo serdecznie polecam i naprawdę bardzo wartościowa. Ja bym ją sama e, od razu młodszym czytelnikom poleciła, starszym zresztą też. No i mam tutaj dwie powieści graficzne. Jedna jest dla młodszego czytelnika dobra, a jedna raczej dla starszych klas licealnych. Biały Ptak. Również mamy tutaj tematykę drugiej wojny światowej, ale jest to taka historia, która trafi na pewno do młodego czytelnika. Przede wszystkim jest to powieść graficzna. Wydaje mi się, że to się łatwo, szybko czyta, a nad wieloma rzeczami można tutaj podyskutować. Jest tutaj takie przepiękne przesłanie i również ta książka, może najpierw przeczytam to przesłanie. Ci, którzy nie pamiętają przeszłości, są skazani na jej powtarzanie. I również ta książka odnosi się do problemów współczesnego świata. Jest to książka o przyjaźni, bardzo wspaniałe wartości, warto przeczytać i naprawdę myślę, że tę pozycję przeczytałoby bardzo dużo uczniów. No a druga książka dla starszego ucznia, czyli Maus. Arcydzieło literatury, znowu tematyka drugiej wojny światowej, Holokaustu, tematyka obozowa, ale która pozwala spojrzeć na te wydarzenia z trochę innej perspektywy, takiej bardziej autentycznej. Oczywiście nie mówię tutaj, że książki, które są obecnie w kanonie e, związane z literaturą obozową, są nieautentyczne, ale tutaj na przykład możemy porozmawiać o traumie międzypokoleniowej, e, tutaj możemy porozmawiać o różnych narodowościach. Bardzo ciekawa pozycja, wspaniała forma e, i też taka forma, która na pewno do e, czytania zachęca. Przykład młodzieżówki, która mogłaby być lekturą, to na przykład Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata, bo jest to świetnie napisana książka, z którą wielu uczniów, uczennic mogłoby się utożsamić, bo mamy tutaj reprezentację L G B T Q plus. To jest ważna rzecz, ta książka uczy tolerancji, otwiera hory-, horyzonty. Dodatkowo mamy tutaj bohaterów, którzy mają korzenie meksykańskie, więc trochę poznajemy inną kulturę. E, mamy tutaj dużo o budowaniu własnej tożsamości e, i to też są bardzo cenne tematy. E, I to jest taka książka, która wciąga, dobrze się czyta, e, jest to pozycja jednocześnie rozrywkowa, ale też bardzo wzbogacająca. E, I chciałam tutaj coś zaproponować, co dotyczy tematu przemocy seksualnej i wybrałam Sezon Luster. To nie jest najlepsza książka, jaką ja czytałam w życiu, ale wydaje mi się, że jest to książka bardzo wartościowa i to moim zdaniem mogłaby być lektura, ponieważ osoby w takim wieku nastoletnim zaczynają, em, zaczynają em, eksperymentować z używkami, imprezują sporo. Oczywiście to zależy też od konkretnych osób, ale raczej to jest taki wiek, kiedy te eksperymenty zaczynają się w życiu pojawiać. I czasami oczywiście wiąże się to z ogromnymi niebezpieczeństwami.
A Szkoła Luster, Sezon Luster, przepraszam, mam książkę Szkoła Luster na, na półeczce tutaj i ciągle mi się to myli. A książka Sezon Luster właśnie traktuje o przemocy seksualnej, która spotkała młodych ludzi na imprezie. Więc myślę, że to by był bardzo dobry punkt do rozpoczęcia jakiejś dyskusji, do zwrócenia uwagi na pewne tematy i uwrażliwienia. Jednak przynajmniej jak ja chodziłam do liceum, to tej wrażliwości bardzo brakowało. Mam tutaj jeszcze kilka propozycji, których raczej nie traktujcie jakie, tak, jako takie bezpośrednie propozycje, tylko jako pewne pomysły tematów, które powinny się po prostu pojawiać. Mam tutaj Dziwne losy Jane Eyre, bo chciałabym, żeby pojawiła się jakaś książka, która ma jakiś taki może rys feministyczny, e, która pokazuje drogę głównej, ciekawej, skomplikowanej bohaterki. E, myślę, że tego troszeczkę brakuje i to by było coś wartościowego. E, pokazuję tutaj również Szklany Klosz. E, myślę, że Szklany Klosz to nie byłaby dobra lektura, to jest raczej książka dla osób dorosłych, ale wydaje mi się, że warto byłoby um, właśnie ten kanon uzupełnić o książkę, która dotyczy zdrowia psychicznego i troszeczkę o tym zdrowiu psychicznym właśnie porozmawiać. Mam tutaj Wiedźmina, pierwszy tom opowiadań, Ostatnie życzenie i oczywiście nie denerwujcie się, ja wiem, że tutaj jest dużo pijaństwa, seksu i tak dalej i że to nie są konkretnie tematy dobre dla no właśnie młodych ludzi. Z drugiej strony jednak można wybrać jakieś opowiadanie, które jest względnie grzeczne i faktycznie em, pokazać młodemu czytelnikowi, że można się na literaturze bardzo dobrze bawić, zarazić go miłością do tego świata, e, no i faktycznie też pokazać kawałek polskiej literatury. Na Zachodzie bez zmian, bo to jest krótki klasyk, który się przyjemnie czyta, a przenosi bardzo ważne rzeczy, mówi o ważnych rzeczach, bo w taki bezpośredni sposób pokazuje całą traumę wojenną i tym, i to, jak wojna odbiła się właśnie na młodych chłopakach, którzy zostali zmuszeni do tego, żeby w ogóle w tej wojnie brać udział. No i tutaj mam propozycję reportażu dwadzieścia siedem śmierci Tobiego Obeda, zdecydowanie dla starszych uczniów i dalej, nie wiem, czy to powinien być konkretnie ten reportaż, ale powinna to być książka, która zwraca uwagę na konsekwencje, tutaj w tym wypadku kolonializmu, która pokazuje perspektywę, tutaj w tym wypadku rdzennych mieszkańców Kanady. To są ważne tematy, uwrażliwiające, edukujące, no i warto po prostu mieć świadomość. Oczywiście to były tylko luźne propozycje, dajcie mi znać, co wy myślicie, jakie książki powinny uzupełnić kanon, e, kanon e, lektur szkolnych. E, ja myślę, że po prostu warto pewną tematykę bardziej zgłębić, dlatego te pozycje Wam tutaj pokazałam. No i ostatnie pytanie, idea lektury dowolnej. Uczeń sam wybiera książkę, którą chce przeczytać. Nie wiem, o co tu chodzi za bardzo, jestem raczej na nie niż na tak. Wydaje mi się, że takie książki, które samemu chcemy przeczytać, można czytać na jakichś kołach zainteresowań.
No i jeszcze chciałabym tutaj powiedzieć jedną rzecz, bo nie ma tutaj takiego pytania, ale są też lektury szkolne, których ja osobiście nie przerabiałam, a chciałabym bardzo te książki nadrobić e, albo przeczytać, przeczytać sobie po prostu. Na przykład Nad Niemnem, chciałabym też poznać polską klasykę, to znaczy przeczytać takie książki jak Znachor, Madame i tak dalej, więc jestem bardzo otwarta na to, żeby, żeby właśnie tą polską literaturę poznawać i myślę, że będę to w najbliższych latach sukcesywnie robić. To tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za to, że oglądaliście. Podzielcie się proszę wszystkimi przemyśleniami i wrażeniami. Cześć!